Artykuł trzynaście. Domniemanie zgodności na podstawie norm międzynarodowych. Pierwszego. Jeśli normy zharmonizowane, o których mowa w artykuł dwanaście, nie zostały opracowane i opublikowane, wówczas, w celu udostępnienia na rynku lub w celu swobodnego przepływu, o których mowa odpowiednio w artykuł trzy i cztery, państwa członkowskie podejmują wszelkie stosowne środki w celu zapewnienia, aby ich właściwe organy również uznały za zgodny z celami związanymi z bezpieczeństwem, o których mowa w artykuł trzy i określonymi w załączniku i, sprzęt elektryczny odpowiadający przepisom bezpieczeństwa międzynarodowych norm ustanowionych przez Międzynarodową Komisję Elektrotechniczną, I E C, w stosunku do których zastosowano procedurę publikacji określoną w ustęp dwa i trzy niniejszego artykułu. Druga komisja powiadamia państwa członkowskie o przepisach bezpieczeństwa, o których mowa w ustęp pierwszego. Po konsultacji z państwami członkowskimi komisja wskazuje przepisy bezpieczeństwa, a w szczególności ich warianty, których publikację rekomenduje. Trzecie. W ciągu trzech miesięcy państwa członkowskie informują komisję o wszelkich zastrzeżeniach, jakie mogą mieć w odniesieniu do przepisów bezpieczeństwa, o których je powiadomiono zgodnie z ustęp dwa, ze wskazaniem podstaw bezpieczeństwa, ze względu na które przepisy nie powinny zostać uznane. Do celów informacyjnych odniesienia do przepisów bezpieczeństwa, w stosunku do których nie zostały wniesione żadne zastrzeżenia, zostają opublikowane w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej. Artykuł czternaście. Domniemanie zgodności na podstawie norm krajowych. Jeżeli normy zharmonizowane, o których mowa w artykuł dwanaście, nie zostały opracowane i opublikowane, a normy międzynarodowe, o których mowa w artykuł trzynaście, nie zostały opublikowane, wówczas państwa członkowskie podejmują wszelkie stosowne środki dla zapewnienia, aby w celu udostępnienia na rynku lub w celu swobodnego przepływu, o których mowa odpowiednio w artykuł trzy i cztery, ich właściwe organy również uznały za zgodny z celami związanymi z bezpieczeństwem, o których mowa w artykuł trzy i określonymi w załączniku i, sprzęt elektryczny wyprodukowany zgodnie z dotyczącymi bezpieczeństwa przepisami norm obowiązujących w państwie członkowskim produkcji, jeżeli zapewni to poziom bezpieczeństwa równy temu, który obowiązuje na ich własnym terytorium. Artykuł piętnaście. Deklaracja zgodności U E. Pierwsza deklaracja zgodności U E stwierdza, że wykazano spełnienie celów związanych z bezpieczeństwem, o których mowa w artykuł trzy i określonych w załączniku I.
Drugi układ deklaracji zgodności U E jest zgodny ze wzorem określonym w załączniku czwartym, zawiera ona elementy określone w module A opisanym w załączniku trzecim oraz jest stale aktualizowana. Deklaracja jest tłumaczona na język lub języki wymagane przez państwo członkowskie, w którym sprzęt elektryczny wprowadza się do obrotu lub udostępnia na rynku. Trzeciego, jeżeli sprzęt elektryczny podlega więcej niż jednemu aktowi prawa Unii wymagającemu deklaracji zgodności U E, sporządzana jest jedna deklaracja zgodności U E odnosząca się do wszystkich takich aktów prawa Unii. W deklaracji takiej wskazane są odpowiednie akty prawne Unii, włącznie z odniesieniem do ich publikacji. Czwartego, poprzez sporządzenie deklaracji zgodności U E producent przyjmuje na siebie odpowiedzialność za zgodność sprzętu elektrycznego z wymaganiami określonymi w niniejszej dyrektywie. Artykuł szesnaście Ogólne zasady dotyczące oznakowania C E. Oznakowanie C E podlega ogólnym zasadom określonym w artykuł trzydzieści rozporządzenia W, numer siedemset sześćdziesiąt pięć dwadzieścia zero osiem. Artykuł siedemnaście Reguły i warunki umieszczania oznakowania C E. Pierwsze oznakowanie C E umieszcza się w sposób widoczny, czytelny i trwały na sprzęcie elektrycznym lub na jego tabliczce znamionowej. Jeżeli nie jest to możliwe lub nie można tego zapewnić z uwagi na charakter sprzętu elektrycznego, umieszcza się je na opakowaniu oraz na dołączonych dokumentach. Drugie oznakowanie C E umieszcza się przed wprowadzeniem sprzętu elektrycznego do obrotu. Trzecie państwa członkowskie opierają się na istniejących mechanizmach w celu zapewnienia prawidłowego stosowania systemu regulującego oznakowanie C E oraz podejmują odpowiednie działania w przypadku nieprawidłowego stosowania tego oznakowania. Rozdział cztery Nadzór rynku Unii, kontrola sprzętu elektrycznego wprowadzanego na rynek Unii oraz unijna procedura O C H R O N N A. Artykuł osiemnaście Nadzór rynku Unii i kontrola sprzętu elektrycznego wprowadzanego na rynek Unii Artykuł piętnaście ustęp trzy i artykuł szesnaście dwadzieścia dziewięć rozporządzenia W, numer siedemset sześćdziesiąt pięć dwadzieścia zero osiem mają zastosowanie do sprzętu elektrycznego.